Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Bezrobotny. Dzisiaj witamy się z powrotem z Adrianem. Adrian, co tam u ciebie?
No, przez ostatni okres poszukiwałem pracy na stanowisku marketingowym również. No i w zasadzie problem jest tego typu, że nadal nie ma odpowiedzi. Co wyślę aplikację, to jest albo brak feedbacku, rekruterzy się nie odzywają, albo też tam jeszcze, no można tak powiedzieć ogólnie, że brak odpowiedzi po prostu ze strony rekruterów.
Mhm.
Nie?
I tutaj jeśli chodzi o te CV, to udało ci się poprawić to CV.
Tak, poprawiłem to CV i to na taki wygląd, żeby był taki przystępny do rekrutera, ale to i tak w zasadzie na tą chwilę nie daje nic, bo no nie ma odpowiedzi ze strony rekruterów.
Mhm.
Nie?
Okej, a jak z twojej perspektywy to wygląda? Dużo jest tych ofert, czy jest mało ofert, jak ten rynek wygląda?
No, pojawia się co jakiś czas, bo mam powiadomienia na LinkedInie
Mhm.
o tych ofertach pracy, czasami stażu. Też wysyłane miałem na oferty stażu aplikacje, ale do dnia dzisiejszego nie ma odpowiedzi. No. Co prawda też oprócz tego tworzę też taką własną stronę internetową, to co prawda darmowo, żeby móc coś dodać jeszcze do CV, nie?
Mhm. Mhm.
Więc to też tak urozmaicam to. No, poza tym, no tak średnio idzie z tą ofertą, z tym poszukiwaniem pracy na tą chwilę, nie?
Mhm. A próbowałeś, nie wiem, bezpośrednio kontaktować się z rekruterami na tam platformach, social mediach?
No w taki sposób to jeszcze nie próbowałem, ale tak jak na LinkedInie patrzyłem, czy jest kontakt do rekruterów, to tam nie ma przykładowo. Muszę sprawdzić, czy byłoby na przykład Facebooku, czy na innych social media to możliwe, żeby się skontaktować z takim rekruterem. Czasami jest przy ofertach pracy.
Mhm.
Pojawia się, że kontakt z danym rekruterem, który rekrutuje na ofercie, w ofercie pracy jest to, nie?
A słuchaj, a jakie masz plany na najbliższe miesiące, nie wiem, tygodnie? Coś zamierzasz zmienić w tej swojej taktyce, żeby zdobyć tą pracę?
Wiesz, ja raczej tak nie myślałem na ten moment, co można jeszcze byłoby zasięgnąć, co można byłoby zmienić w tej kwestii.
Mhm.
Tak jakby to pomyśleć, to nawet gdybym znalazł coś innego na ten czas, ofertę pracy, tylko też muszę pozmieniać CV, jakieś drugie CV zrobić, takie konkretnie pod jakiś inną ofertę pracy, którą bym mógł gdzieś w swojej okolicy znaleźć i w międzyczasie szukać też w swoim, nie? Czyli w tym marketingu. No.
Tutaj w ogóle większość chłopaków teraz ma problem ze znalezieniem pracy. Z tych podopiecznych moich to no, tylko jeden znalazł pracę, handlowiec.
Mhm.
Reszta naprawdę czeka na tę pracę. Na moim kanale. Mhm, mów, mów.
To jest właśnie najgorsze też, że nawet osoby z dużym doświadczeniem, z umiejętnościami, nie, no to nie mogą znaleźć pracy.
No jakiś tak. Mhm.
To jest takie dziwne dla mnie w ogóle, bo rozumiem z siebie, że który ma mało doświadczenia i na juniora, ale ktoś, kto ma większe wykształcenie, no to i umiejętności, w ogóle doświadczenie, no to mógłby znaleźć, nie? A to jednak jest taki rynek dziwny teraz.
Ja ze swojej strony no to doradzam. Można zadzwonić do poprzedniego szefa i porozmawiać, czy jest jakaś praca u niego. No można bezpośrednio te kontakty próbować złapać, można chodzić na jakieś wydarzenia, chociaż w Krakowie obecnie też nic nie ma z tych HR-owych wydarzeń, także no jest ciężko i tak naprawdę no to jak się przed wakacjami nie złapie roboty teraz, to będzie ciężko w wakacje, nie? No dobra, Adrian, i jaki plan działania masz? Co będziesz działał dalej?
Dalej na pewno szukał pracy, bo też tutaj no, zmienić CV, też tutaj ta strona internetowa swoją. Co prawda to jest jako portfolio też, nie?
Mhm.
Ale też, żeby można było później sobie dołączyć to do CV. A i jeszcze mi wczoraj jedna rekruterka napisała, że bym też chociażby zrobił, ale to już w własnym zakresie też CV, jedno, żeby było w języku angielskim, drugie takie już w polsku i dodał jakiś krótki filmik do tego, nie?
Mhm.
Do CV, bo można też tak zrobić z tego, co wiem, więc to też jest taki dobry pomysł.
I też tak zamierzam to zrobić, a w sumie no to wszystko, że na ten najbliższy czas.
Okej, a masz coś, co chciałbyś przekazać widzom kanału? Jakieś słowa do widzów? Hmm?
Na pewno to, żeby no co,
Ja widzę u ciebie progres, no nie?
żeby
No bo wyglądasz jak wilk z Wall Street, masz
no, to tak Big z Wall Street.
złoty ten zegarek. Jest lepiej.
Bransoletkę zmieniłem ostatnio, tylko że taka bransoletka, że
Kurwa, 14 karatów, nie?
to jest za mało. Nie, wydaje mi się, że to jest pozłacane tylko. Ale no, można tak też to odnieść, nie?
No stary, ja cię widzę, jakby cię kurde z Nowego Jorku, z Wall Street ściągnęli, nie? Ja bym cię brał do firmy.
No zobaczymy, jak to będzie w ogóle z tym projektem, można tak powiedzieć, ale kwestia jest teraz najbliższego czasu, żeby znaleźć po prostu, załapać pracę, nawet gdyby to było niezdalnie, bo zdalnie patrzę, że mało ofert jest, czy na przykład na LinkedInie, czy tak ogólnie.
Tak. Mhm.
A też ja czasami też patrzę na Rocket Jobs, nawet wysyłałem tam aplikację i ten jedno chyba na razie, ale tam ogólnie to i tak odpowiedzi nie było na tą chwilę, więc to też tak ciężko.
Dobra, no to. Mhm. Dobra, to tutaj apelujemy do widzów, dajcie znać, czy widzicie progres u Adriana. No ja widzę progres, że jest o wiele lepiej. Jeśli możecie zaoferować mu pracę w marketingu, no to odezwijcie się, ja dam kontakt do Adriana. Adriana, powiedz, po dołączeniu do naszej społeczności, czy cię to tak wzmocniło? Dogadujesz się z chłopakami na Discordzie, jak to wygląda?
Powiem tak, że się wzmocniło, że też daje nadzieję temu, że rzeczywiście może coś się zmienić w kontekście pracy, nawet gdybym na razie nie znalazł nic, no to i tak w zasadzie przynajmniej się motywujemy. Bo dzisiaj przyznaję, że mam taki teraz dzień, jak przeczytałem tego posta związanego, że ktoś też nie może znaleźć pracy i to bardzo dobrze pasuje też do mnie.
Tak.
Kreatywnie.
Dużo osób nie może znaleźć pracy. Ja właśnie zakładając tą społeczność i widząc, co się dzieje i w ogóle, że osoby bardziej doświadczone też nie mogą, no tak przejrzałem na oczy. Także widzowie, zapraszam Was serdecznie do dołączenia do naszej społeczności na Discorda. Wspieramy się, mamy codziennie daily o 10, rozmawiamy, delegujemy sobie jakieś zadania. Zapraszam serdecznie. Jakieś ostatnie słowa, Adrian, byś chciał przekazać tutaj widzom?
No tak, żeby dołączyli do tego kanału też na Discordzie, no i się wspierać. No. I też nie zajmować się tą sytuacją oficjalnie z pracą, żeby mogli bardziej się otworzyć na nowe możliwości, myślę. I no, żeby no tak byli w kontakcie. Żeby ten
Spoko.
coś się dodać, ale
Dobra, no to myślę, że tyle wystarczy. Dobra, to ja widzom bardzo dziękuję za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dziękuję Ci, Adrian, za ten update z Twojej strony. Będziemy dalej w kontakcie.
no tak, dziękuję. Na razie.
Cześć.